Ahoj! Mam dla Was denko. Sporo rzeczy mi się nazbierało, już tu kosmetyczka pęka w szwach i pomyślałam, że dobry moment, żeby trochę tutaj zawinąć, podsumować i wyrzucić to do recyklingu w większości, bo to prawie wszystko opakowania plastikowe. No i nie będę tu nic przedłużać, ani jakichś takich wielkich wyłuszczeń na ten temat robić, tylko po prostu powiem kilka słów o każdym produkcie. Zacznę od hydrolatu z kwiatów pomarańczy, czyli tam hydrolat Neroli inaczej nazywany. To jest hydrolat ten z firmy Kalaya. Ja zawsze kupuję te same hydrolaty, znaczy te same, zawsze z tej samej marki kupuję hydrolaty. Mój ulubiony jest różany i z oczaru, o tak, oczarowy. Tutaj ten z kwiatów pomarańczy, on mi się sprawdza do mgiełek do włosów, do mgiełek do ciała, ale generalnie tak jako tonik to wolę tamte dwa. On jest w porządku, ale też nie powiedziałabym, że na przykład o Boże, moja skóra jest teraz od niego super cudowna, więc tak z tym hydrolatem. Dalej, pomarańczowe masełko z Body Shopu, już tutaj po prostu pudełko to prawie że wylizane do zera. Bardzo dobry produkt pod takim kątem, że miałam bardzo nawilżoną skórę, świetnie się czułam z tym, jaka ona jest po użyciu tego produktu. Zapach mi nie odpowiadał za bardzo. Generalnie, no tak jak mówię, z tym zapachem nie za bardzo mi on odpowiada, bo jest taki bardzo, bardzo, bardzo syntetyczny i to czuć na skórze też. I bardzo długo się utrzymuje. Mam też takie właśnie o jakimś innym zapachu i uwielbiam i naprawdę te masełka, one nie są przereklamowane, uważam, że są naprawdę fajne. Mogłyby być trochę tańsze, ale cóż, bywa i tak. Dalej, wielkie opakowanie, kolejne, przepraszam, że jest takie obrzydliwe, ale już ono, te wszystkie takie produkty, które mieszkają u mnie pod prysznicem, są po prostu zmasakrowane przez wodę. To był skrab cukrowy rozgrzewający z cynamonem, <laughs> imbirem, goździkiem i szałwią z Pat & Rub. Jeden z moich ulubionych produktów to były te skraby cukrowe z masłem shea. Pachnie cudownie, ogromne opakowanie, które mi starczyło naprawdę na wiele miesięcy, ale teraz już wiem, po tym jak odkryłam produkty z Fresh and Natural, że na pewno będę kupować tamte, bo bardziej mi odpowiadają niż te i niż ten konkretny. A to był mój ulubiony zapach z tych właśnie z Pat & Rub, także jakby ktoś był zainteresowany, jakbym miała powiedzieć, czy to jest dobry produkt, to jest fantastyczny. Jest naprawdę super, skóra jest wspaniała, bardzo gładka, można często używać, bo nie drażni tak mocno ciała. Naprawdę fajny, ale tamten jest po prostu lepszy, dlatego będę wracać do tamtych drugich. Uff, dalej, tutaj mam tak, to jest w ogóle wspaniały produkt. Oczywiście odczytajcie nutkę ironii. AA, technologia wieku, cera mieszana, płyn micelarny plus peeling do demakijażu twarzy. To tak, to, że to demakijaż twarzy, to w ogóle jest czysta fantazja. Ani to nie zmywa, ani to nie pozostawia przyjemnej skóry. Mnie to bardzo podrażniało, nie zmywało makijażu oczu, nawet cienia nie zmywało z powieki mi. Z tym w ogóle peelingiem do demakijażu, peeling i płyn micelarny, no, na początku mi się wydawało, że może coś będzie jakieś przełomowe. Nie, po prostu nie. To jest AA, tutaj ten konkretny produkt to w ogóle wylałam do połowy do zlewu, bo się już nie nadawał do niczego. Okropny produkt. Nawet nie odświeżał.
Dalej, płyn mam do soczewek z Reni, który, Renew, wszystko jedno, który bardzo dużo osób mi polecało, że jest taki fajny i taki fajny. Nie jestem z niego zadowolona. Płyn jak płyn, ale nie był wcale super. Uważam, że mój I Love jest 100 razy lepszy i po tym na przykład po całym miesiącu używania soczewki, znaczy no tutaj nie udało mi się, no, chociaż 60, nie wiem, może 3 tygodnie i 3 tygodnie z kawałkiem, coś takiego mi starczył ten produkt. Ale generalnie na koniec miesiąca czułam, że soczewki już są stare, że tak powiem, a z tym moim z właśnie I Love jest tak, że na koniec miesiąca muszę sprawdzić datę, kiedy wymieniam soczewki, bo one cały czas są takie jak na początku, więc no dla mnie to jest wielka rekomendacja. Tego na pewno nigdy nie kupię. Chociaż fajne opakowanie do torebki, żeby oczy zakropić w razie czego. Dalej. Kolejny Pattern Wrap, tym razem serum regenerujący do okolic i do ust. Fajny produkt, bardzo mi odpowiadał. Też tu wycisnęłam do zera, te 15 ml starczyło mi na kilka miesięcy. I był bardzo dobry smak miał ten produkt i ładnie rano usta wyglądały. Ale od kiedy kupiłam Carmex, to myślę, że będę wracać do Carmexów, więc to tyle na jego temat. Mój ukochany filtr z Aptoni, SPF 30, wysoka ochrona, to jest SPF 30 UVA, więc UVB jeszcze wyższa. Najlepszy filtr, który do tej pory kupiłam. Spośród wszystkich naprawdę La Roche, jakieś tam Vichy i te inne nie były tak dobre jak ten. Te są do kupienia tylko w Decathlonach w Polsce. Bardzo jestem z niego zadowolona. Jak nie miałam jeszcze jakiegoś innego produktu do twarzy, taki mam teraz mineralny z Pattern Wrap, to ten używam i do twarzy, i do ciała. Pięknie pachnie, kojarzy mi się z wakacjami za granicą i nie wiem, mi on nie pachnie tak jak typowe te wszystkie filtry, tylko ma właśnie taki specyficzny zapach. Bardzo mi odpowiada, świetna konsystencja i nie bieli, tylko jest taki lekko pomarańczowo-brzoskwiniowy, także ładnie wygląda na skórze. Chociaż się świeci jak od wody, no jak od oleju, po prostu jest cała świecąca buzia. A propos, I Love Comfort, kolejne opakowanie. On jest chyba z takiego sklepu bez okularów, albo PL, albo com, albo coś tam innego. Ja już od nich bardzo długo kupuję i soczewki, i płyny. Moim zdaniem najlepszy płyn do soczewek i tyle. A naprawdę wypróbowałam już wiele, wiele butelek przez te parę lat, co noszę soczewki. Płyn micelarny do demakijażu i tonizacji twarzy i oczu Be Beauty z Biedronki, prawdopodobnie produkowane przez Taupę. Przeczytałam na blogu kiedyś o tym produkcie i w ogóle pierwszy raz mi się to zdarzyło, że nie dość, że polazłam na ślepo do sklepu, to jeszcze jak już kupiłam, to kupiłam od razu dwa, bo tylko 4,50 kosztował, nie? I skończyło się na tym, że jak <laughs> wzięłam ten produkt, to na początku byłam zawiedziona po Biodermie, bo trochę mi szczypał oczy. Jak go poużywałam 2 tygodnie, to mi wysuszał czoło i musiałam jakoś tak zmienić jego konsystencję, znaczy dolałam sobie po prostu do niego trochę oliwy z oliwek i olejku chyba z migdałów, no czy jakiś tam olejów domieszałam, żeby mi się zrobił dwufazowy płyn i wtedy on był spoko, ale tak generalnie jakbym miała powiedzieć, to za 4,50 za 200 ml to jest naprawdę super produkt. Ja mówię, wracam do Biodermy, bo po prostu bo raz, że mogę sobie pozwolić, a dwa, że na moje oczy to lepiej działa, ale tak jak szukacie bardzo taniej alternatywy to i nie macie wrażliwej skóry, o, no to mogę polecić. Dalej, Mój żel myjący Dermo Face Physio Stopy, najlepszy żel naprawdę do mycia twarzy, jaki miałam do tej pory. Teraz mam jakiś z Uriage, ale na pewno wrócę do tego. Nie podrażnia skóry, nie zostawia jej takiej naciągniętej po myciu, zmywa pięknie makijaż, nawet wodoodporny. Dziwne takie opakowanie, bo to jest 195 ml. Koło 30 paru złotych kosztuje, ale jest wart swojej ceny. Jak macie wrażliwą cerę i non-stop Wam wyskakują jakieś niespodzianki, albo wysypki, albo kaszki, to na pewno będziecie zadowoleni. Ja na 100% do niego wrócę, jak mi się skończy ta wielka butelka 400 z Uriaża. Dalej, jeszcze mam trochę takich... Aha, może od tego zacznę. Vichy, preparat, o Jezu, preparat, dezodorant, antyperspirant, o właściwie. Teraz jest on właśnie, już Wam kiedyś mówiłam ostatnio, nie wiem gdzie on stoi, o. Teraz jest takim tutaj paskiem na dole i ten niby nie plami ubrań na czarnych i białych i coś tam jeszcze i w ogóle nie działa wcale tak jak ten. Ten był super. Jak jeszcze gdzieś mi się uda znaleźć bez tego paska, bez tego tam odbarwiania cudownego, to na pewno ten kupię, bo jest świetny i działał mi bardzo, bardzo długo, bardzo skuteczny był, a z tego jestem niezadowolona, szczerze mówiąc. Więc ten, jak się uda Wam znaleźć, to polecam. Dalej. Max Factor False Lash Effect, kolejna tubka zużyta, świetny tusz, bardzo fajna szczoteczka, chociaż wielka, ale pięknie rozczesywał mi rzęsy i trzymają mi się cały dzień, nawet skręt, mimo że to nie jest wodoodporny, skręt mi się trzyma naprawdę do samej, tam, no do wieczora po prostu, jestem zadowolona. To tak. I teraz mi zostało jeszcze kilka takich produktów też z Kalaja. Mleczko do ciała hipoalergiczne, takie malutkie, ja je używałam, ponieważ było dla mnie trochę za mało odżywcze, to mieszałam je pół na pół z jakimś olejem, żeby sobie po prostu trochę tą skórę dopieścić, że tak powiem. Całkiem w porządku produkt, nie powiedziałabym, że sam w sobie jest taki, że po prostu idźcie i kupcie go od razu i używacie, będziecie mieć super skórę, tak to nie. Ale właśnie, żeby domieszać sobie do niego jakiś tam produkt, albo masełko, albo olej, to byłam zadowolona. No i mała butelka na wyjazdy mi się sprawdzała. Dalej. Olej makadamia, organiczny bio, też tu właśnie z tej Kalai. Byłam bardzo z niego zadowolona, nie zapychał mi porów, świetnie się nadawał pod oczy. Ja go bardzo często używałam do włosów, do jakichś tam mgiełek albo do odżywek do włosów, był bardzo fajny. I właśnie wydaje mi się, że może nawet jego dolałam do tego płynu z Biedronki, żeby sobie zmywać makijaż. Generalnie bardzo fajny, lubię go bardzo do maseczek. Świetnie się sprawdza. Brzoskwiniowy olejek eteryczny, no to nie mam wiele co mówić, po prostu pachniał brzoskwinią, się nadawał do kosmetyków domowych. Witamina E, nieodzowna w moich tam jakichś kremach, balsamach i tak dalej, zawsze jej dodaję raz, żeby odżywić skórę bardziej, a dwa, żeby te produkty miały trochę dłuższy termin ważności. To fajna rzecz, polecam każdemu, jak się zajmujecie domowymi kosmetykami. I ostatnia rzecz, olej z nagietka lekarskiego, właściwie tam chyba macerat jest, o ile się nie mylę. Bardzo dobrze mi się sprawdzał na podrażnioną skórę, na taką, na której właśnie mi się często tutaj w tym obrębie i tutaj pojawiają jakieś właśnie, tak wygląda, jakbym miała twarz po prostu umoczoną w bułce tartej. I to jest albo od leków, że takie coś mi się robi, albo od zmiany wody, albo właśnie tak jak Wpadnę na przykład do jeziora, to coś takiego mi się właśnie dzieje i to bardzo ładnie łagodzi, tylko wklepywałam delikatnie na noc i byłam bardzo zadowolona. Jedyne, co doprowadzało mnie do szału w tym produkcie, to to, że jak kapnął na ubranie, to po prostu nie było siły, nie było żadnych waniszów, nic nie mogło tego zmyć. Jak to już odbarwiło, zrobiło plamę, to po prostu ciuch był do wyrzucenia. Ale poza tym jest fajny, jak ktoś jest ostrożny w odróżnieniu ode mnie, to wtedy na pewno będzie zadowolony. Dobra, puste pudełko, dobrnęłam do końca, no to mam nadzieję, że dla kogoś to było interesujące, ciekawe. Mam nadzieję, że nie wyszedł ten film na 55 minut znowu. I do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już tym razem uda mi się nagrać dla Was recenzję tych pędzli z Annabelle Minerals, ale chyba będą brudne, bo ile razy ja je umyję, to zaraz ich używam na nowo, więc będziecie musieli jakoś to przeżyć. Okej, miłego dnia, do zobaczenia następnym razem, na razie!